Czy naprawdę podejmujesz decyzje samodzielnie? Czy twoje przekonania są naprawdę twoje? Czy może kiedyś, dawno temu, ktoś inny je w tobie zasiał i po prostu odszedł, zostawiając cię z nimi na zawsze? Podświadomość nie działa w izolacji. Kształtuje się przez całe życie, każdego dnia, z każdą emocją i każdą rozmową. Ale najbardziej chłonna i podatna na wpływy jest wtedy, gdy jesteśmy mali, bezbronni i otwarci na wszystko. To wtedy nasi rodzice, nauczyciele, bliscy, telewizja, rówieśnicy, a nawet przypadkowe komentarze dorosłych tworzą podwaliny naszego wewnętrznego głosu. I to właśnie ten głos, często nieuświadomiony, prowadzi z nami dialog przez całe dorosłe życie. Nie dasz rady, nie zasługujesz, lepiej się nie wychylaj, pieniądze to zło, nie jesteś wystarczająco dobry. Takie zdania mogły paść tylko raz, ale dla podświadomości wystarczyło to, by zostały zapisane jak hasło do systemu. I od tamtej pory odtwarzają się automatycznie za każdym razem, gdy próbujesz zrobić coś odważnego, przełamać schemat, spełnić marzenie. Środowisko to nie tylko dzieciństwo, to także ludzie, z którymi dziś spędzasz najwięcej czasu. Ich słowa, ich nastawienie, ich emocje i ich podejście do życia. Ich lęki potrafią zaszczepić twój własny strach. Ich ograniczenia mogą niepostrzeżenie stać się twoimi własnymi. Dlaczego tak się dzieje? Bo nasza podświadomość uczy się nie przez logikę, ale przez obserwację, emocje i powtarzalność. A z kim przebywasz najczęściej? Właśnie z tymi, którzy mają na ciebie największy wpływ. Psychologia społeczna opisuje to zjawisko jako efekt lustra. Zaczynamy myśleć, czuć i reagować podobnie jak ludzie, którzy nas otaczają. To naturalny mechanizm przetrwania, zakorzeniony głęboko w naszej ewolucji. Kiedyś pomagał nam przetrwać w grupie. Dziś, w nowoczesnym świecie, może stać się pułapką ograniczającą nasz rozwój. Jeśli naprawdę chcesz zmienić swoje życie, nie wystarczy tylko myśleć pozytywnie. Trzeba świadomie dobierać treści, ludzi, miejsca i bodźce, które karmią twoją podświadomość. To tak, jakbyś miał do dyspozycji ogród. Jeśli nie zadbasz o to, co w nim sadzisz, chwasty pojawią się same. Dlatego warto codziennie świadomie siać wartościowe myśli, emocje i doświadczenia. To nie jest łatwe zadanie. Środowisko, w którym funkcjonujesz, nie zawsze będzie zmieniać się razem z tobą. Nie musisz jednak od razu zrywać wszystkich relacji. Czasami wystarczy przesunąć swoją uwagę. Zamiast chłonąć negatywne opinie i lęki, włącz inspirujący podcast, przeczytaj książkę, napisz własną afirmację. Zacznij otaczać się słowami, obrazami i emocjami, które cię wspierają zamiast hamować. Podświadomość działa jak ogrodnik, nie wybiera, co sadzi. Przyjmuje wszystko, co jej dostarczysz. Twoim zadaniem jest świadomie wybrać, jakiego rodzaju nasiona chcesz, aby zapuściły w tobie korzenie.
A jeśli chcesz robić to razem ze mną, subskrybuj kanał Horoskopium. W kolejnych odcinkach pokażę Ci, jak krok po kroku budować nowe, zdrowe ścieżki w Twoim umyśle. Świadomie, z odwagą i po swojemu, bo Twoje życie naprawdę może wyglądać inaczej. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.